Do bezpieczeństwa ruchu drogowego trzeba podejść w sposób interdyscyplinarny, ponieważ to wiele czynników wpływa na, na to, jak, jak bezpiecznie czujemy się na drodze, bo to jest nie tylko to, z jaką prędkością jedziemy, ale to jest też na przykład jakość nawierzchni, to jak droga jest oznakowana. Więc jak gdyby ponadto również liczą się nasze umiejętności jako, jako kierowcy, bądź też znajomość przepisów ruchu drogowego, jeżeli jesteśmy pieszymi. Polska pod względem ofiar wśród pieszych ma statystyki mało chlubne. Jesteśmy na trzecim miejscu w Europie pod względem ilości pieszych ginących w wypadkach. Więc siłą rzeczy uznaliśmy, że właśnie ci użytkownicy, niechronieni użytkownicy ruchu drogowego wymagają szczególnej uwagi i, i troski. Stąd też pomysł podręcznika dla, dla organizatorów ruchu drogowego, podręcznika przeznaczonego dla, którego celem jest poprawa bezpieczeństwa osób pieszych. I dlatego właśnie uznaliśmy, że, że propagowanie tego typu idei wśród wszystkich tych, którzy odpowiadają za zarządzanie ruchem, jest ze wszechmiar wskazane. Jest to, można powiedzieć, swego rodzaju instruktaż taki bardzo praktyczny co do na przykład sposobów oznakowania. Takie, można powiedzieć, że to jest taki podręcznik taki i zarówno od strony takiej inżynieryjnej, jak również wplatający w to wszelakie przepisy prawne, które są związane z bezpieczeństwem ruchu drogowego, zwłaszcza w odniesieniu do osób pieszych. Podręcznik ten będzie na pewno szeroko dostępny, będzie Przede wszystkim będzie służyć wszelkim organizacjom, instytucjom, które zajmują się organizacją ruchu drogowego. Mogą to być na przykład samorządy, mogą to być chociażby wykonawcy inwestycji drogowych. Tak? Więc chodzi o to, żeby przy realizacji inwestycji drogowych pamiętać właśnie o niechronionych uczestnikach ruchu, tak by rzeczywiście byli oni, byli, mogli oni czuć się na, na drodze, na drogach bezpiecznie. To, że akurat zajęliśmy się tym, no wynika przede wszystkim z nieustannie prowadzonych badań nad stanem bezpieczeństwa ruchu drogowego. Jak, jak wspomniałem, są to takie kwestie interdyscyplinarne, które łączą w sobie wiele dziedzin, ponieważ jest to, jest to bardzo, bardzo szeroka materia i wyniki, wyniki tych analiz wskazywały na konieczność podjęcia właśnie tego typu, tego typu działań.